Dzisiaj chciałbym się podzielić czymś, co mnie dzisiaj spotkało. Chciałbym opowiedzieć troszeczkę o tym, jak wygląda moja walka z grzechem na przestrzeni właściwie roku ostatniego, czyli całego mojego takiego życia w wierze, bo od roku wierzę. I chciałbym się dzisiaj z tym podzielić taką swoim jakby doświadczeniem walki z pornografią i masturbacją. No to zacznę może od tego, że ten problem, który nawet nie wiedziałem, że jest problemem, pojawił się u mnie już od bardzo wczesnych lat. Jakoś mniej więcej w czasie, kiedy miałem nawet jeszcze chyba nie naście lat. Chyba raczej tak właśnie, nie wiem, nie będę zgadywał, żeby was nie okłamać. Myślę, że jakbym powiedział, że od 10 lat mam z tym problem, jak teraz mam 22 lata za miesiąc, no to myślę, że bym nie skłamał specjalnie. Myślę, że to byłoby takie adekwatne. Oczywiście tam były czasy, gdzie byłem trochę mniej uzależniony, później czasy, gdzie byłem trochę bardziej, później czasy, gdzie już byłem tak zakopany w tym, że no. <laughs> Także no. Także no mam problem, tak, w sensie człowiek i tak jest jakby uzależniony przez całe swoje życie, tylko tu chodzi o to, że po prostu czy będziesz się poddawał temu uzależnieniu, czy nie, w sensie, czy będzie się poddawał temu problemowi właściwie, o. No bo teraz wiadomo, że to jest jak dla alkoholika. Jeden tam kieliszek może zaważyć o tym, że człowiek popada z powrotem, tak? Oczywiście ja wierzę w łaskę Bożą i w to, że Pan Bóg mnie uwalnia, a po dzisiejszej mojej sytuacji to mam taką szczerą nadzieję, że już jestem czysty, że palec Boży mnie dotknął. No i właśnie chciałem o tym opowiedzieć też. No ale no mówię, że zacząłem najpierw od tego, że mam problem, że bardzo długo się z nim zmagam, że on się bardzo zakorzenił w moim życiu i teraz wykorzenienie go jest dużym problemem dla mnie. Ale jest i tak dużo lepiej, bo rok temu, jak to było dla mnie jeszcze na porządku dziennym praktycznie, to dzisiaj jestem, mogę powiedzieć, że tak, że upadek to mi się zdarza Tak powiedzmy jeden dzień w tygodniu, w ten sposób powiedziałbym. Mam taki jeden dzień, w którym po prostu jestem słabszy i tego, i podupadam, ale ogólnie przez cały tydzień jest dobrze. No ale dzisiaj miałem takie przeżycie, które myślę, może, mam nadzieję, pozbawiło mnie już tego problemu na dobre. A miało to miejsce podczas dzisiejszej modlitwy, kiedy w ogóle nie wiem, czy to jest normalne, czy nie, ale tak ja zacząłem podczas modlitwy popadać w taki półsen. Tak, nie wiem, jestem tak spokojny wtedy, że po prostu <laughs> jeszcze pomaga to, jak jestem mniej wyspany, no to jak po prostu popadam w taki trans troszeczkę, co nie jest moim celem w ogóle, żeby popadać w taki trans. Dla mnie dobra modlitwa to nie jest niekoniecznie jakieś zatracenie się, ale taki miałem taki półsen, taką półświadomość. No i w trakcie tej półświadomości, kiedy tak trwałem i trwałem z zamkniętymi oczami, to nagle poczułem taki chłodne światło w sercu, tu tak w klatce piersiowej. Mi się przypomina ten <laughs> Harry Potter i Insygnia Śmierci. To była chyba już część druga, <laughs> gdzie Ron tam mówi, że z tego takiego urządzenia, co mu dał Dumbledore, że wyszedł jakieś takie białe światło i tutaj ją poczuł tak w sercu <laughs> jakąś taką światłość, się później z niego śmiali i on mówi, o no, coś tam tego. A dobra, nie będę, nieważne. No i właśnie tam dotknęło mnie taki, mam wrażenie, to był dotyk palca Bożego. Co ciekawe, ja się modliłem przed tą medytacją taką jakby, także zwyczajnie słowami. I modliłem się o to, że Pan Bóg właśnie uzdrowił tę taką tą ciemną, to ciemne miejsce w moim sercu, to tam, gdzie nie doświadczyłem miłości Jego w tej sferze mojej seksualności, tak, no bo ewidentnie, skoro ja ciągnie mnie do takich rzeczy, które są z zepsucia wynikają, no to znaczy, że coś tam musi nie trybić, nie? No i tak się składa, że po tym jakby doświadczeniu ja zacząłem rozumieć pewną rzecz. Chyba zaufałem Panu Bogu, dostałem taką łaskę, że zaufania w tym, że jednak ten seks w małżeństwie będzie dużo lepszy. Że to będzie nie dość, że to będzie doświadczenie cielesne, które będzie przyjemne dla ciała, to będzie jeszcze doświadczenie duchowe, tak? I duszewne. W sensie, no to, czyli to będzie, no, bo to oddawanie całego siebie, tak? I że to, i taką dostałem, mam wrażenie, taką obietnicę od Pana Boga. Nie to, że słyszałem jakieś głosy czy coś, ale tak to teraz odczytuję, jak teraz o tym mówię, że to będzie lepsze i to będzie przyjemniejsze i ty będziesz bardziej usatysfakcjonowany, ja ci to gwarantuję, że to nie twoja jakby twoja potrzeba, tak? Tego, że ty czujesz tą potrzebę bliskości takiej. To nie jest coś, czym cię obdarzyłem po to, żebyś ty się teraz zadręczał, żebyś ty się gnębił, żebyś ty musiał z tym walczyć, tylko po to, żebyś ty używał tego we właściwy sposób. I ja trochę tak robiłem, że właśnie próbowałem się jak najbardziej odseksualizować, czyli nie to, że dbać o tą swoją seksualność w jakiś sposób, tylko jakby ją kompletnie skompresować, tak żeby ona mi nie przeszkadzała w moim życiu z Panem Bogiem. No i teraz to rozumiem, że tu nie chodzi o kompresję tego, tylko o wiarę w obietnicę tego, że w małżeństwie to jest tak, jak powinno być i przez co to będzie dobre i faktycznie owocne, bo słyszałem nawet takie stwierdzenie od ojca Mike'a Schmitza, taki angielski, znaczy amerykański kapłan katolicki, że kiedy jesteśmy w czasie, kiedy jesteśmy w łasce, to uprawiając seks w małżeństwie, my wzrastamy w łasce i w chwale Bożej, tak? Czyli to, że my to czynimy, to jest na chwałę Bożą, tak? Bo pełnimy Jego wolę w tym momencie, bo taka jest Jego wola, abyśmy się rozmnażali i byli płodni. To jest jedno z pierwszych naszych przykazań, <laughs> jakie dostali ludzie. I <clears throat> no i że to nie, że właśnie powinienem do tego inaczej podejść. Że powinienem chcieć tego i nie bać się tego, że tego chcę i nie próbować tego kompresować, ale Ufać, że to, co ja teraz robię, tak, że siedzę i tam, no, to, że to jest w ogóle jakieś kompletnie puste. W ogóle najpierw przyszła mi myśl, że seks pozamałżeński jest mniej, że będzie mniej owocny, że będziesz mniej zadowolony i w ogóle i tak dalej, nie? Że nie będzie tego, bo w tym nie będzie Boga, no to jak ma to być dobre? No to nie będzie w tym Boga, no bo to jest coś, czemu Bóg nie błogosławi, no i nie będzie go w tym, no to jak ma to być dobre? No nie będzie, no. I teraz jeśli ja będę, wyobrażam sobie teraz, no, jakby seks i tak jest przyjemny, tak? Czy poza małżeństwem, czy w małżeństwie jest przyjemny, no ale to nie będzie tak przyjemne jak tam, gdzie jest Bóg, tak? Bo tam jeszcze masz błogosławieństwo, tam masz jeszcze rozwój duchowy, tam masz miłość w tym. Więc jakby to musi być nieskończenie razy lepsze, tak? I teraz ja nawet nie mam problemu z tym, żeby nie uprawiać z kimś seksu pozamałżeńskiego, bo ja nie jestem raczej chyba aż do tego stopnia jakiś taki tą cielesnością zapędzony, tak? To jest bardziej, nie mam problemu z pożądliwością moich oczu bardziej. I więc nie dość, że ja nie korzystam nawet z tego daru seksualności w taki sposób, jak jeszcze powinien być wykorzystywany, to jeszcze to, z czym ja mam problem, to jest jeszcze jakaś karykaturalna w ogóle wersja tego. To już nawet nie jest obrzydlistwo, tylko to już jest jeszcze dziwactwo. Czyli to jest to nie tylko na poziomie z punktu widzenia Pana Boga, nie tylko to jest jakoś takie nieprawe czy coś takiego, ale to jest jeszcze z punktu widzenia ludzi to powinno być w ogóle coś, co ty robisz, nie? Że jakby, no kurde, dosłownie gapisz się na ekran, podglądasz innych ludzi podczas ich jakiegoś intymnego aktu, który w ogóle oni nagrywają. I jeszcze w trakcie tego człowiek, no poniżenie to jest poniżenie. I dzisiaj do mnie to dotarło, że Pan Bóg obiecuje nam, że to nie dość, że ten seks będzie lepszy niż ten seks bez małżeństwa, to jeszcze to, z czym ja mam problem, to jest jeszcze nie wiem, kilka półek niżej. To tak jakby ktoś chciał sobie usmażyć steka, a kupiłby konserwę w puszce.
Nie? Nie mówię, że konserwy w puszce są złe, jak kto co lubi, ale wiadomo, jak masz ochotę na steka, no to nie kupisz konserwy w puszce, nie? Albo pasztetu. Czy czegoś. Parówek. Ale no właśnie o to w tym chodzi mi, że dostałem taki dar, mi się wydaje, taką łaskę tego poznania tej obietnicy. I teraz, kiedy myślę o tym, że miałbym teraz obejrzeć coś takiego i pomyślę sobie, i to mnie pozbawia teraz tego duchowego i fizycznego przyjemnie przeżycia, z którego może wyjść w ogóle nowe życie, tak? Niesamowite to jest. No, szatan nas niesamowicie okłamuje. To jest aż straszne, szczerze mówiąc, że kurde, człowiek potrafi popaść w takie myślenie, że to będzie lepsze dla mnie, nie? Że to jest przyjemniejsze, że to mi nie szkodzi, to w żaden sposób mi nie... Dobrze jest sobie takie coś powiedzieć na głos, nie? Nawet gdybym tego miał nie wrzucać na YouTube'a, to... No. No, także... No a teraz właśnie jak sobie z tym radzić? No myślę, że to jest właśnie trzeba przyjąć taką pozycję. Że Pan Bóg ci obiecuje, że jeśli nie został ci dany dar celibatu, który pomaga na przykład właśnie w kapłaństwie, czy w drodze zakonnej, która jest też super. Ja się zastanawiałem, czy nie być benedyktynem, albo naprawdę ja na przykład bardzo lubię pracować, bardzo lubię być zajęty, mimo tego, że może nie do końca na to wygląda, jak ktoś mnie pozna bliżej, to jednak lubię pracę. Lubię pracę fizyczną. Umysłowa też jest okej. No. I właśnie jak człowiek nie ma tego daru celibatu i czuje, że no dla mnie Pan Bóg chyba przeznaczył małżeństwo, tak? No to kurde, nie pozbawiaj się tego, człowieku. Bo masz tak niesamowitą obietnicę została ci złożona.
Patrz.
No. No ale co tak z praktycznych rzeczy jeszcze można powiedzieć o tym, jak sobie z tym radzić? Przede wszystkim trzeba wierzyć Bogu, tak? W Jego obietnicę, w to, że On chce dla nas tego, co jest najlepsze. Jeśli mówi, że choćby patrzenie na kobietę już sprawia, że jesteś cudzołożnikiem w sercu, albo to, że nie powinieneś cudzołożyć, tak? No to On nie mówi tego dlatego, że On chce nam odebrać tą przyjemność z tego seksu, tak? Bo jest wielki, straszny i zły. Tylko dlatego, że po prostu no, nas stworzył, tak? I On wie, że jeśli będziemy w ten sposób postępować, no to to nie będzie tylko, nie, my nie tylko, kurczę, Pan Bóg nie dał nam seksualności po to, żeby nas z niej później ograbiać, no. Tylko kurde, róbcie to w pewien sposób taki, w taki jak należy, tak? I to jest clue tego całego, tego wszystkiego mówienia o tym. Tego całego mówienia o tym, że powinno się to robić po małżeństwie. Po tym, że się to powinno robić, nie wiem, no w małżeństwie. To właśnie jest to, że Pan Bóg dał nam coś i powiedział, słuchajcie, tu macie instrukcję obsługi, a my instrukcję do obsługi <laughs> do tyłu wyrzucamy, a później się dziwimy, a czemu mi jest źle, a czemu ja się czuję, nie wiem, wykorzystywany, albo czemu ja się czuję, nie wiem, pozbawiony jakiejś godności, albo czemu mi to nie sprawia przyjemności, albo w ogóle jeszcze dochodzi do takich rzeczy, że na przykład ludzie, nie wiem, a czemu ja nagle się okazuje, że jestem tego, że nagle podobają mi się mężczyźni, kiedy jestem facetem, albo podobają mi się kobiety, kiedy jestem facetem, albo podobają mi się, nie wiem, skrajności, dochodzimy do skrajności, podobają mi się dzieci, albo coś tamtego, bo nie robisz tego tak, jak należy. I to jest clue tego. Jeśli będziesz robił to tak, jak należy, to tego nie będzie. Tak? No. Ja tak, może brzmię tak, nie wiem, jakbym chciał tak pouczająco i tak dalej, ale no, sam mam na sumieniu grube rzeczy, nie? Więc to nie jest tak, że ja kogoś teraz potępiam za to, że tak uważa. Chociaż może to tak wyglądało, jakbym właśnie trochę jakbym trochę przydrzeźniał. No, ale wiadomo, no, nie chodziło mi o to, żeby komuś tutaj ubliżać, nie? No.
Wierzcie w obietnicę Pana, bo bardziej pewnych obietnic już nie dostaniecie. Komuś, komu najbardziej w życiu ufacie, nie jest tak bardzo godny zaufania, jak Pan Bóg jest godny zaufania. No. Nie wiem, czy chcę coś powiedzieć więcej. Chyba nie. Do zobaczenia i bądźcie z Panem Bogiem.